Początkowo można powiedzieć, że goście, drużyna Falubazu stawiała bardzo duże opory y, aniołom. Y, potem troszeczkę perturbacji, no i skończyło się takim wynikiem. Należy pochwalić z pewnością y, postawę juniora. Zabrakło natomiast na pewno punktów, y, powiedzmy, Patryka Dudka.
Tak, no nie tylko pa Patryka, bo przecież i Jason Doyle też y, tych punktów nie zrobił. Y, również i kapitan Piotr Protasiewicz coś tam mógł dorzucić. No ale trzeba powiedzieć tak, że Patrykowi rozleciał się sprzęt, Piotrkowi również. Yy, no ale to takie tłumaczenia. No, dzisiaj gospodarze rzeczywiście w drugiej połowie yy, lepiej yy, rozszyfrowali ten tor, a u nas były cały czas problemy. Poza tym dzisiaj nie istnieliśmy na startach. Poza Krystianem, no to właściwie nikt nie wygrywał startów. I tu był największy po prostu minus w naszej postawie. No cóż, no gratuluję tutaj gospodarzom, bo pojechali dobry mecz. Stawialiśmy się, tam po siódmym biegu czy ósmym jeszcze był remis. Także wydawało się, że ten mecz do końca będzie bardziej wyrównany.
Dziewiąty.
Tak, w dziewiątym biegu był jeszcze remis dwadzieścia siedem dwadzieścia siedem, a później dwa biegi po pięć jeden i to tak się skończyło troszeczkę dla nas niefajnie, no bo przecież wszyscy walczymy, chcemy u siebie wygrać, no i jest ten punkt bonusowy, prawda? Tyle.
Dziękuję bardzo, Krystian. Ty dzisiaj siedem startów, piętnaście punktów. Musisz być bardzo zadowolony ze swojej postawy dzisiaj.
No, jestem zadowolony ze swojej postawy. Szkoda, że no, nie udało nam się wywieźć zwycięstwa z Torunia. No, początek ja się troszeczkę pogubiłem, potem było troszeczkę lepiej. Całą drużyną pracowaliśmy na swój wynik dzisiaj. No niestety nie udało się. Tak jak trener tutaj wspomniał, dopadło nas troszeczkę defektów, co nas również pogubiło. Musimy troszeczkę popracować, myślę, że nad startami, no bo y, część tutaj naszych zawodników no, nie istniało. Przegrywaliśmy o bardzo całą długość motorów ze startu. Naprawdę bardzo wiele jeszcze w Toruniu. Jak się wygra start, no to może się łatwo wyprzedza, no ale to dzisiaj nie było aż tyle, na tyle do walki, więc tutaj gratuluję gospodarzom i trzeba jechać dalej.
No, dzisiaj jest, jest ten mecz pokazuje, że jesteśmy bardzo, bardzo taką no, wyrównaną drużyną, że nawet jak zdarzają się słabsze chwile, słabsze momenty niektórym zawodnikom, po których może przed meczem oczekujemy trochę więcej, to, to ten skład jest na tyle wyrównany, że, że jesteśmy te dziury w stanie w trakcie meczu załatać. Na pewno, na pewno ten wynik jest y, Trochę bym powiedział tak dla, dla drużyny z Zielonej Góry niesprawiedliwy, bo oni naprawdę do, bardzo dobry mecz jechali, bardzo mocno nam się stawiali. Bardzo fajnie, bardzo fajnie zadziałała Z Z K, bo z tej Z Z-ki y, przywieźli dziesięć punktów, także to, to rzadko się zdarza, żeby zwłaszcza w meczu wyjazdowym tyle punktów y, z zastępstwa zawodnika zdobyć, także to była na pewno bardzo dobra decyzja, którą tutaj trener Cieślak podjął. Ja się cieszę, że po takim ciężkim, trudnym boju wygry-, wygraliśmy ten mecz, wygraliśmy zdecydowanie, bo ten wynik na pewno z przebiegu to wydawało się, że będzie, będzie niższy i w takich, takich trudnych, ciężkich meczach, gdzie to, to nie idzie łatwo, nie idzie prosto, też wydaje mi się, że, że się hartuje drużyna i ten, ten duch, charakter, że, że chłopacy pokazali, że czasami w takich trudnych, stresowych sytuacjach, wiadomo, to jest inauguracja, jakieś zmiany w drużynie też nastąpiły i, i zawsze chce się na, na swoich śmieciach jak najlepiej sezon rozpocząć. No i pokazali, że, że nawet ta, ta, ta presja, to, to wszystko, co było związane z inauguracją, jakoś nie sparaliżowała ich i, i, i gratuluję, gratuluję wszystkim, wszystkim chłopakom, całej drużynie, bo no każdy, każdy praktycznie miał jakiś tam swój udział, także ważny, ważny mecz, ważne punkty i na pewno trzeba się cieszyć z takiej inauguracji.
Dziękuję bardzo. <clears throat> Adrian, trzeba przyznać, że początek sezonu w Twoim wykonaniu wygląda świetnie. Dzisiaj też jedenaście punktów, trzy bonusy. Zadowolony na pewno jesteś.
Dokładnie. Gratuluję zespołowi z Zielonej Góry naprawdę bardzo silnego oporu. Tak jak powiedział Jacek, ten wynik wygląda jak wygląda, ale opór był bardzo mocny i, i nie jechało nam się łatwo. Dodatkowo jest to pierwszy mecz sezonu, długo czekaliśmy na tą inaugurację, <clears throat> dodatkowe emocje, ale możemy być zadowoleni i cała drużyna spisała się świetnie i, i cieszymy się ze zwycięstwa.